No i witam ponownie na CaseHugu. Moi mili, ten skin do wygrania. Sublak zwany komentarz, to po pierwsze. Po drugie, przy dodaniu pamiętajcie o kodziku promocyjnym GLEBA, który daje wam niebagatela, 10% depo i dwie skrzynki. Czy w przypadku większych kwot po prostu, na przykład przykładowo, przy wypadku większych kwot to wiadomo, że więcej skrzynek, także sobie zmień, wpisujcie kodzik GLEBA. No i zachęcam do używania generalnie, bo niedługo będzie rozdawana dodatkowo koska. Poza tym, generalnie wyniki na Discordzie, mam 500 dolców, spróbujcie coś przemienić z event, także podziałamy tutaj w tym wypadku, stestujemy sobie skrzynkę na początku już samym.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange!
Użyj kodu GLEBA na PirateSwap, aby otrzymać 35% bonusu do wpłaty oraz $30 do trzech pierwszych wymian. Link w opisie. Summer Events, Summer Vibes, chyba się nazywa ta seria, jeszcze się upewnię. Dokładnie tak, a i owszem, także otwórzmy sobie, myślę, że trzy sztuki możemy... Oj, coś mi się źle ułożyło po kolacyjce, że tak powiem. Ale zobaczymy, no nie... 53 to na lekki minus wydaje mi się, że jest, ale mogę się mylić. Także zaraz się przekonamy. Tak, lekki minus, ale spróbujmy teraz na plus, jak najbardziej fajnie. Także sobie to już możemy odpulić, że tak powiem. I jeśli chodzi natomiast o resztę skrzynek, tak jak widzicie, przepraszam, resztę skrzynek event dokładnie, przepraszam. Macie tutaj trzy rzeczy. Po pierwsze, kokonata, czyli miażdżenie kokosów w tym roku. Macie różne tryby, ja sobie wziąłem ten najprostszy, wiadomo, że możecie wybrać sobie również ten ciężki, rzadki, po prostu mistrzowski. Macie też ranking, czyli generalnie, tak jak widzicie, za zbieranie, akumulowanie tychże tokenów, diamentów, powiedzmy. Możecie wybierać sobie topkę, gdzie za topkę są naprawdę, naprawdę zacne nagrody, także warto się zainteresować. No i tak widzicie, niespodzianka na setnym miejscu, może ktoś powiedzieć, że najgorsze miejsce, bo wszystkie skiny idą od najtańszych do najgorszych, jest niespodzianka, czyli kosa. Czyli nawet nie musisz celować w topkę, wystarczy, że będziesz w setnym miejscu dokładnie. No i sobie zgarniesz kosę, nie? Także bardzo fajna opcja, a naprawdę są zacne nagrody. No i poza tym macie też Marketplace, który został dodany niedawno. Co możecie tutaj zrobić? Możecie wybrać sobie, co chcecie zrobić. Czy chcecie na przykład kupić skrzynki na przykład za te tokeny, czy wolicie jednak skiny już bezpośrednio sobie kupić, jak coś Was zainteresuje. Czy może balans do gry, albo chociażby tutaj premium. Jako odblokuj nagrody premium musisz osiągnąć 30 poziom w CaseHugu. No i wtedy macie dostęp do nagród premium po prostu.
Także bardzo spoko opcja. Natomiast dodatkowo macie jeszcze też darmowe skrzynki, które działają tak, że wbijacie level, tak po prostu. I codziennie za ten wbity level możecie otwierać sobie skrzyneczki. W wypadku, że ja mam 62, to mogę sobie otworzyć maksymalnie za 54 poziom skrzynkę, no i wszystkie inne mniejsze. No i codziennie takie o skrzynki wpadają za darmo, więc narzekać nie będę bynajmniej. Mniej gadania, więcej otwierania, wydaje mi się. Natomiast my chodźmy na bitewkę i sobie skleimy coś, ukręcimy coś, ulepimy coś może. Natomiast spróbujemy sobie tak, po pierwsze procentówki, bo to nas interesuje, to tygryski lubią najbardziej. I myślę, że jak coś takiego się ulepi, może bez tej, jak mam być szczery, coś takiego, 106, myślę, że zacny wynik dla trzech osób i zobaczmy. Graj z botami, nie chce mi się czekać, także lecimy, ale fajnie przyspieszyła animację, nie wiem, czy oni to podkręcili prędkość losowania, czy sposób animacji losowania zmienili, ale naprawdę fajnie to wygląda. Daję lajka. O wiele lepiej to wygląda, to wygląda genialnie teraz. Może ja mam tylko schizę, ale naprawdę płynniej to po prostu pracuje, wiecie, o co chodzi. No na razie niestety płynniej nie pracuje, bo tracimy, <laughs> ale może... O! To mi się podoba, to mi się podoba. Jeszcze jakiś taki fajny dropik dla mnie poprosiłbym i będziemy back to the business. No tracimy jakimś dolarkiem, dwoma powiedzmy, tak naprawdę. I to mi się bardzo podoba. Oj, to mi się <laughs> bardzo nie podoba, bo my teraz musimy trafić to samo, żeby to zgarnąć, a on nic. Musimy to trafić. AAA, 20%. Proszę, raz. Uratuj mnie. No nie oddało, no nie oddało. Zróbmy to samo, bo 100 dolarów, a oddało 3 paki? Naprawdę dobry wynik, że tak powiem, nie? Naprawdę bardzo mi się podoba teraz to losowanie. Nie wiem czemu, może to jest po prostu dlatego, że nie byłem na Casehugu przez parę dni, ale... I tęskniłem, ale nie wiem. No i dodatkowo widzicie, cały czas diamenty tutaj pracują, także też fajna opcja, że na event możesz sobie nafarmić te diamenciki. Chanting Crossfire jak najbardziej, nie, Golden Fire, przepraszam, zawsze na propsie, natomiast potrzebujemy coś grubszego. Grubszego definitywnie. Te 5% to by naprawdę mogło zrobić mi dzień, nie ukrywam. Natomiast mi nie zrobi. Teraz najważniejsze. 20%, jeżeli trafimy chociaż dwa razy, to to zgarniamy. Albo raz, ale na kozaku. Oj, oj. Oj, oj, jest grubiutko, jest syto. I jeszcze raz poproszę. Bardzo dziękuję. 57. I jeszcze raz, ostatni dla mnie i rozchodzimy się. Okej. Nadal. Bardzo dobry wynik, także nie mam na co narzekać. Trzy paki znowu, 350. Bardzo fajnie. Możemy sobie sprzedać wszystko, żeby tutaj nie przeszarżować. I mamy 674. Wiecie, sesyjka naprawdę dodatnia, plusowa, bardzo fajnie. Także w tym wypadku myślę, że możemy sobie otworzyć skrzynkę jakiegoś twórcy. Kiedyś otworzę tę skrzynkę Nitro, ale na razie mnie nie ma na tyle, także nie chcę też aż tak ryzykować, ale myślę, że w tym wypadku możemy sobie Pampa Teamu prawie jak co odcinek otworzyć sobie 5 razy. Może nie zawsze otwieram 5, ale zawsze przynajmniej jedną otwieram, także sobie otwórzmy 5.
Co ja trafiłem? Co ja trafiłem? Co ja trafiłem? $500, Bowie Knife Slaughter, 334, AWP Wildfire, AK-47 Red Laminate. Wreszcie ta skrzynka oddała. Nie wiem, ile razy już otwieram tę skrzynkę. Serio, ja ją otwierałem, myślę, że katowałem już ją przynajmniej z miesiąc. Naprawdę wreszcie oddało. Jak chce, to zaskoczy. Jak chce, to zaskoczy. To mi się podoba. Tym miłym akcentem skończę materiał. Nie chcę przeholować. Wiecie, co mam na myśli, także sobie odpuścimy na razie. W następnym materiale sobie spróbuję jeszcze tutaj prześwirować. Natomiast na ten moment, patrzcie, macie tutaj cashback. Ten cashback się nabija z obrotem, czyli grając na stronie 1% z tego obrotu wpada do skina, w każdej chwili może go sobie odbierz, może go wpłacić, może go sprzedać, do wyboru, do koloru, także nie musi się o to martwić i on się od nowa tutaj będzie teraz nabijał po prostu grając. Dodatkowo, tak jak widzicie, tutaj macie topeczkę, sprawdzajcie sobie, bo naprawdę, naprawdę fajne są tutaj sztosy do zgarnięcia. Także bierz sobie też udział dodatkowo, to jest druga topka, po prostu ogólna, w której tak jak widzicie 7-7 miejsce też ma kosę, niespodzianka, nie? Także bardzo fajna opcja, a tutaj już stricte liczy się exp, także ogarniajcie sobie temacik, bo warto się zainteresować. Tyle, dziękuję, pozdrawiam serdecznie i pamiętajcie kod GLEBA.